Ciągle coś Ci się nie podoba. W kółko tylko marudzisz. Skoro wszystkie trendy Ci się nie podobają, to jaki Ty masz w końcu gust? Moi drodzy, sami tego chcieliście. Oto 7 trendów, które nigdy nie powinny zniknąć. Cześć wszystkim, z tej strony Alexxis Ola. Wiem, że uwielbiacie te filmy o trendach, także postanowiłam nagrać dla Was kolejny, ale tym razem, żeby nie było już tak negatywnie na moim kanale, opowiem Wam o 7 trendach, znowu 7, nie wiadomo dlaczego, które uwielbiam i które według mnie nigdy nie powinny zniknąć. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to właśnie teraz daję Wam 10 sekund na zrobienie tego, także szybko klikajcie. I wpadajcie również na Snapa, ponieważ bijemy tam teraz rekord i dzieje się tam bardzo dużo, także koniecznie mnie dodajcie. Pierwszy trend, o którym chcę Wam powiedzieć, to długie paznokcie i no nie wiem, czy to jest trend, ale wiecie. Pod jednym z moich filmów, dokładnie ja pana zjadam, moje paznokcie wywołały oburzenie, ponieważ ja bardzo właśnie lubię nosić długie paznokcie, lubię, jak one są takie szpic i po prostu mi się to podoba, zwłaszcza że mam małe łapki i to ładnie je wydłuża i ogólnie mi długie paznokcie się bardzo podobają, i czy to na zdjęciach różne wzory holograficzne, szalone paznokcie, ja to po prostu uwielbiam. Wiem, że dla wielu osób to są nieestetyczne szpony, jak w ogóle w tym można chodzić, ale ja naprawdę nie mam długich paznokci. Według mnie są takie one dłuższe, ale takie idealne do codziennego funkcjonowania. Już sobie nie wyobrażam mieć dłuższych, ale wiem, że niektórym się to kompletnie nie podoba. I są to okropne szpony, pazury, którymi można po prostu kogoś zabić. Natomiast mi długie paznokcie się podobają, uwielbiam wszelkiego rodzaju kombinacje i chyba podobają mi się wszystkie takie nail arty, oprócz chyba bubble nails, ale tak to wszystko na paznokciach mi się podoba. I po prostu uwielbiam eksperymentować z paznokciami i również mieć je dłuższe. Drugi trend to słynna bielizna Calvina Kleina, która jest wszędzie fotografowana, czy to na Pinterestie, Tumblrze, Instagramie, We Heart It, czy gdziekolwiek. Wiem, że dla niektórych jest przereklamowana, płaci się za markę, ale według mnie jest ona bardzo ładna, taka minimalistyczna, elegancka, bardzo dobrze wykonana i chociaż mają już ją chyba wszyscy, to mi nadal nie przestała się podobać. I jest to jedna z niewielu rzeczy, którą chyba mają wszyscy, jest wszędzie popularna i przez to mi się nawet nie znudziła. Kolejny trend, na który również był szał w zeszłym roku, to te takie czarne paski oraz koronkowe staniki, właśnie z różnymi tutaj paskami na dekolcie. I to również jest coś, co mimo długiego czasu już bycia w internecie i ogólnie bycia popularnym mi się nie znudziło. Nadal bardzo mi się podobają te takie czarne lub nawet białe czy kolorowe właśnie biustonosze z tymi takimi różnymi paskami, biżuterią taką doczepianą, udziwnieniami. Przez to otworzyło się też bardzo dużo firm w zeszłym roku bieliźnianych, które właśnie tworzą takie różne paski albo od razu z biustonoszami, albo takie doczepiane. I strasznie, ale to strasznie mi się to podoba. Sama często takie rzeczy noszę No i po prostu mi się to mega podoba. Nie wiem jak wam. Kolejna rzecz to włosy ombre, coś, na co szał był już kilka lat temu i w tym momencie dużo osób już nie chce robić tego ombre, ponieważ dużo osób je po prostu ma. Ale mi nadal ono się strasznie, strasznie podoba i gdyby nie to, że mam swoje bardzo ciemne włosy i lubię mój kolor, myślę, że już dawno bym sobie zrobiła ombre i nieraz już to rozważałam. Ale trzeba też uważać, jak się je robi i jakiego fryzjera się wybiera, ponieważ łatwo można sobie to ombre zepsuć i zrobić po prostu sobie taką kreskę i to oczywiście jest okropne, ale jeżeli jest takie piękne, idealne przejście, to czy te włosy są proste, falowane, kręcone, wygląda to według mnie cudownie. Kolejna rzecz, którą ja cały czas uwielbiam i cały czas noszę, to wszystko, co jest high-waisted, czyli wszelkie spodenki, spódniczki, wszystkie takie doły z wysokim stanem oraz krótkie góry. Wiem, że ten trend był już kiedyś, ale w zeszłym roku on powrócił i praktycznie teraz wszędzie w sklepach na półkach możemy znaleźć spodnie z wysokim stanem, shorty z wysokim stanem, spódniczki z wysokim stanem i wszystko, co ma właśnie podwyższony stan i do tego jakieś krótsze góry. Ja właśnie ten trend pokochałam w zeszłym roku i teraz praktycznie może mam jedną albo dwie pary spodni tylko z takim normalnym stanem, a wszystko mam z podwyższonym, ponieważ to bardzo dobrze pasuje właśnie do osób niskich i według mnie jest to świetna alternatywa, ponieważ wydłuża to nogi i optycznie całą sylwetkę raz, że wyszczupla i tworzy taką ładną figurę klepsydry, podkreśla ją, a dodatkowo właśnie wygląda się szczuplej i wyżej, także według mnie ten trend był naprawdę trafiony i cieszę się, że powrócił i wydaje mi się, że nie zniknie on w przyszłym roku. W 2016 roku świat zainteresował się też bardzo kolorem różowego złota. Zaczęło powstać bardzo dużo biżuterii w tym kolorze, a nawet telefony. I powiem Wam, że mi to przypadło w 100% do gustu. Najchętniej, jeżeli chodzi o biżuterię, noszę teraz różowe złoto. Chociaż większość dziewczyn ma tak, że podoba im się przez chwilę złoto, potem różowe złoto, potem srebro i to się tak zmienia. I mam tego świadomość, ponieważ jak byłam młodsza, bardzo lubiłam nosić srebro, potem miałam fazę na złoto, a teraz noszę tylko i wyłącznie różowe złoto. No dobra, czasami też normalne złoto. Mam telefon w kolorze różowego złota, mam prostownicę w kolorze różowego złota i jakieś kubki, dodatki do pokoju, perfumy z zakrętkami z różowego złota. Nie wiem, po prostu uwielbiam ten kolor i to całe różowe złoto. Nie wiem, strasznie mi się po prostu podoba. I ostatni trend, o którym pewnie dużo słyszeliście i który też wielu osobom się podoba i również mi, to spodnie z dziurami. Czy te dziury są małe, czy nawet takie na praktycznie pół nogi, to mi się bardzo podoba. Wiadomo, że lepiej nie chodzić w takich spodniach w zimę, ale ogólnie te same spodnie z dziurami, czy one są małe, jakieś przetarcia, czy duże, po prostu mi się podobają i kompletnie nie rozumiem i nie śmieszą mnie żarty typu nie stać cię na normalne spodnie.
Zaszyć ci te dziury. A właśnie jeżeli te dziury są większe i pod spodem ma się rajstopy kabaretki, zwłaszcza jak one są tak wyżej podciągnięte, że widać tą gumkę u góry, też mega mi się to podoba. Do jakichś mom jeans z dziurami i tak dalej, no po prostu według mnie bomba. Także mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał, był trochę bardziej pozytywny od tych poprzednich z trendami, chociaż tu wydaje mi się, że nie miałam aż tak dużo do powiedzenia, no bo co mogę powiedzieć, po prostu te trendy mi się podobają i nie ma większego uzasadnienia, przynajmniej w tych trendach, których nie lubię, mogę się więcej wypowiedzieć dlaczego, no ale mam nadzieję, że ten film także Wam się spodobał. Koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. I to chyba tyle. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, pa pa!